Dzień dobry, witamy na pierwszym live'ie latem tego roku i chcielibyśmy Was zaprosić, tak jak na tytule było, do udziału w 52 tygodniach rozmów z naszymi dziećmi i nastolatkami. Możecie się zastanawiać, dlaczego zapraszamy do tego w czerwcu. Natomiast to jest doskonały moment, żeby wskoczyć w wyzwanie, które już trwa od 3 stycznia dokładnie tego roku. I ponieważ pomysłodawcą i twórcą 52 tygodni jest Ola Gil, no to zapraszam, Olu, opowiedz o tym naszym słuchaczom, naszym obserwatorom.
Witajcie, dzień dobry Bogno. Słuchajcie, te 52 tygodnie to są czasem bardzo prozaiczne przyczyny. Początek roku i często robimy różnego rodzaju. I tak zastanawialiśmy się w zespole nad tym, jakie to postanowienie na ten rok jako specjaliści, ale przede wszystkim jako rodzice, nauczyciele, wychowawcy możemy podjąć. Doświadczenie, które mamy na co dzień pracy zarówno z dziećmi, młodzieżą, jak i z nami, dorosłymi, <laughs> jest takie, że technologia jest ogromnym smokiem i ten smok nam się rozrastał, ma coraz więcej głów i coraz więcej tematów, więc no nie daje się go pokonać czy zjeść za jednym razem. I stąd pomysł, że przecież rok podzielony jest na 52 tygodnie. Owszem, są też lata przestępne, więc jak się takowe zdarzy, to będzie pytanie bonus. <laughs> Natomiast żeby tego smoka technologicznego właśnie podzielić sobie na etapy, bo to, z czym się spotykamy w czasie rozmów z Wami, w czasie wykładów, warsztatów, konsultacji, to to, że czujecie brak sprawczości, to, że wprowadzacie wiele zasad, bo widzicie ich potrzebę od razu i niestety dzieje się tak, że po tygodniu, dwóch okazuje się, że ponieśliśmy po prostu porażkę i czujemy się jeszcze gorzej i efekt jest taki, że nie pomogliśmy naszemu dziecku i całej sytuacji w domu. I stoimy przed taką krawędzią, tak, w której mamy poczucie bezradności. Też powiem Wam o tym, jak bardzo się zmieniliśmy, bo jako Fundacja Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii no już przeszło 10 lat z hakiem porządnym zajmujemy się właśnie tą tematyką. I kiedyś to było tak, że rozmawialiśmy z wami, mówiliście wprost, że dziecko za dużo gra, że siedzi tylko wyłącznie w komunikatorach, tak, czyli mamy media społecznościowe albo ciągle jakieś filmiki. Wyobraźcie sobie, że teraz jest tak, że kiedy z wami rozmawiamy, mówicie o tym, że wasze dziecko jest smutne, jest wycofane. Kiedy próbujecie z nim rozmawiać, ono mówi wprost: mamo, tato, ja nic nie czuję, nic do mnie nie dociera. No i stąd 52 tygodnie pytań o technologię, o to, żebyśmy też poznali świat naszego dziecka i nie w takiej sytuacji, w której faktycznie widzimy, że na przykład ono zatraca się w tym graniu, albo jest zupełnie wyłączone, skupione wyłącznie na ekranie i mówiące, że tam są tylko wszystkie jego relacje, tylko tak, żebyśmy zaczęli po prostu na ten temat rozmawiać i szukać odpowiedzi, czego nasze dziecko tak naprawdę szuka w tej technologii. A pytania mają, słuchajcie, to do siebie, że nie mają od razu gotowych odpowiedzi. I to jest też świetne ćwiczenie dla nas, ponieważ musimy się zatrzymać i posłuchać, co ta druga strona tak naprawdę ma do powiedzenia, tak żebyśmy wprowadzając zasady, które mają pomóc naszemu dziecku w tej radości i zdrowiu, bo przecież o to chodzi, żeby odzyskało radość życia, żebyśmy nie toczyli walki, tylko żeby jedna i druga strona starała się siebie zrozumieć, wspierać, ale też to zrozumienie z naszej strony musi pokrywać się z naszą wiedzą. I zauważyłam też, że wiele rzeczy dzięki tym pytaniom zmieniamy w sobie, bo to, co słyszę od Was jako rodziców, to jest to, o, to jest też u mnie. To nie jest tak, że tylko moje dziecko ucieka w trudnych na przykład sytuacjach do ekranu, bo wówczas po prostu ucieka od danej sytuacji. Ja też mam poczucie, że zamiast pójść na spacer, bo miałam trudny dzień w pracy, po prostu sięgam na przykład po jedną z aplikacji, tak, i z mediów społecznościowych i oglądam inspirujące rzeczy.
Mhm. I teraz to, co jest dla Was jako odbiorców najważniejsze.
Pytania?
Ola specjalnie sformułowała te artykuły w taki sposób, żeby dziecko, z którym rozmawiacie, nie miało wrażenia, że jest atakowane, przepytywane, przesłuchiwane po raz kolejny. To są pytania sformułowane tak, żeby budować właśnie dialog oparty na zaufaniu i żeby nie wejść w ten tryb przesłuchiwania, którego nasze dzieci się najbardziej boją. I pokażę Wam, gdzie tego szukać, bo jak mówię, zaczęło się to już w styczniu, w związku z czym macie bardzo dużo gotowych już zestawów tematów do rozmowy i zestawów pytań. To jest na stronie rodzice.co, jest zakładka 52 tygodnie i począwszy od najnowszego artykułu do tych już starszych, ale nadal macie mnóstwo tematów do wyboru, w każdym momencie można w to wszystko wskoczyć. A z rzeczy, które sprawiają nam ogromną satysfakcję, to fakt, że sporo ludzi zwróciło się do nas, czy mogą to wykorzystać też w celach edukacyjnych, czyli na przykład ktoś, kto chce podczas spotkania z rodzicami pokazać nasz artykuł, pokazać nasze pytania i zaprosić rodziców do tego, żeby podjęli dany temat, więc to jest bardzo duża satysfakcja. Tak to wygląda ogólnie. A ja teraz wyłączę ten podgląd, a Ola pokaże, jak wygląda konstrukcja każdego z artykułów, bo to też jest ważne.
Tak, słuchajcie, ten pierwszy artykuł, który się pojawił na samym początku stycznia, jakich aplikacji najczęściej używasz na swoim smartfonie i dlaczego one są dla Ciebie ważne, dobrze pokazuje, jak one wszystkie są skonstruowane. To, co powiedziała też Bogna, żebyśmy w chwili takiej złości, porwania emocjonalnego, zarówno u naszego nastolatka, jak i u nas, nie zaczynali dyskusji o technologię, tylko w sytuacjach, kiedy naprawdę są ku temu dobre warunki, żeby to nie było pytanie, po co ci te technologie, tylko czasami wręcz odwrotnie, co tam satysfakcjonującego znajdujesz, tak, na przykład w grach. I tak naprawdę z tyłu jest to pytanie, po co ci te gry, natomiast sposób, w który chcemy Was zachęcić, to jest to, żeby dać szansę dziecku zmienić jego postawę, to jak ono się zachowa. Pamiętajmy, że nawet nastolatek nadal jest rozwijającym się człowiekiem i ten sposób samoregulacji, samokontroli tak naprawdę musi wychodzić od nas, czyli to my mamy mu pomóc w tym funkcjonowaniu. Zobaczcie, każdy artykuł to jest dosłownie 3 minuty, to jest o tym, dlaczego ten temat, dlaczego to pytanie, z czym możemy się spotkać, tak żebyśmy zidentyfikowali sytuację, w której się znajdujemy, a do tego przygotowane są pytania, które nas poprowadzą przez dany temat. Czasem jest ich więcej, czasem mniej. Te tematy są bardzo ściśle ze sobą związane, a do tego wszystkiego pod każdym artykułem macie jeszcze zasoby dodatkowej wiedzy na Rodzice Co, takie artykuły, które są połączone z danym pytaniem oraz to, żebyście pozwolili też swojemu dziecku na szukanie tych dobrych, właściwych treści w internecie. Jest portal specjalnie dla młodych ludzi, pytamedu.pl i zobaczcie, tutaj też są tematy, które wiążą się bardzo z tym pytaniem, które jest kluczowe na dany tydzień, tak żeby pokazać młodemu człowiekowi, że z różnych obszarów można znaleźć dobre rozwiązanie, właściwe, takie, które będzie opierało się na zasadzie odpowiedni wiek, odpowiedni czas i też jakość i to, co tak naprawdę robimy w technologii.
Mhm. I teraz jeszcze, co będziemy robić, bo chcemy Was zaprosić też za tydzień do
Tak. Mhm.
kolejnego naszego spotkania. I za tydzień chciałybyśmy omówić dokładniej artykuł, który już się pojawił chwilę temu, o phubbingu. Phubbing, zjawisko, które nas dotyka, czy jesteś w rozmowie, czy w smartfonie i w jaki sposób możemy nad tym pracować wspólnie, bo chcemy Was zachęcić do wspólnej pracy.
Tak. Mhm.
Przeczytajcie sobie ten artykuł, zastanówcie się, jakie pytania Wam przychodzą do głowy w związku z nim, na które jeszcze mogłyśmy nie odpowiedzieć, czy też pytania, które zainspirował ten artykuł. I my za tydzień porozmawiamy z Wami, jak go wykorzystać konkretnie w rozmowie, ale możecie wtedy też podzielić się z nami swoim doświadczeniem, na ile Wam to wyszło i co z tym, co sprawia trudności, co jest akurat takie, że trafiło do Waszego dziecka. Więc bardzo zapraszamy, przeczytajcie sobie zadanie domowe, tak? <laughs> Zadanie domowe, przeczytajcie sobie artykuł, czy jesteś w rozmowie, czy w smartfonie i będziemy o nim rozmawiać, jak go przerodzić w konkretne doświadczenie, które będzie budowało mocno relacje nasze z dzieckiem, podbudowywało jeszcze.
Pamiętajcie, że pytania to jest kwestia otwartości na możliwości. Te, na które mamy teraz wpływ i te, które możemy podjąć pod warunkiem, że zmienimy coś w naszym życiu.
Mhm. Dobrze. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie nas dzisiaj. Oczywiście nagranie zostanie na pewien czas jeszcze na Facebooku, więc możecie zachęcić swoich przyjaciół, znajomych, osoby, które uważacie, że powinny obejrzeć to nagranie. No i widzimy się za tydzień o godzinie 10. Więc do zobaczenia.
I w związku z tym w komentarzach możecie nadal zostawiać też swoje pytania, na które czekamy. Pozdrawiamy serdecznie i do przyszłego poniedziałku.